Cześć kochani, witam Was na moim kanale. Już na samym początku chciałabym Wam bardzo podziękować, bo mój kanał przekroczył już ponad tysiąc subskrypcji. To jest dla mnie niesamowita wiadomość, ja niesamowicie się cieszę. Na samym początku, jak zakładałam kanał na YouTubie, życzyłam sobie, żeby było chociaż sto osób, żeby mnie obserwowało, żebym miała dla kogo robić te filmy, żebym nie musiała mówić jak do ściany, bo to jest takie trochę, wiecie, krępujące. A minął miesiąc, może pięć tygodni, a jest już Was ponad tysiąc. To jest wow! Cieszę się niesamowicie, ja nie mogę w to uwierzyć, że tak lubicie moje filmy. To jest dla mnie znak, że jednak moje prace Wam się podobają i to jest też dla mnie taki sygnał, że chcecie mnie oglądać i chcecie więcej tych filmów. I obiecuję, że tych filmów będzie więcej. Postaram się nagrywać je regularnie, tak żeby te filmy pojawiały się może dwa razy w tygodniu albo co najmniej jeden raz w tygodniu, tak żeby było co oglądać. Więc y, jeszcze raz bardzo Wam dziękuję, bo nie spodziewałam się i niesamowicie się cieszę. Chciałabym, żeby moje filmy były pasmem nie tylko porad makijażowych, ale również e, takim kanałem rozrywkowym, tak żeby po obejrzeniu tych filmów zrobiło Wam się lepiej na duszy, żebyście się do siebie uśmiechnęli i żeby po prostu było Wam lepiej i żeby poprawiło Wam to humor po prostu. I mam nadzieję, że tak będzie. Ja mam nadzieję, że będę się rozwijać. Trzymajcie za mnie kciuki, bo będzie tylko lepiej, obiecuję. I żeby już nie przedłużać, bo powiecie, że za dużo gadam, to przechodzimy do tutorialu. Dziś tutorial makijażu już wiosennego z kolorowym akcentem na górnej powiece. Tym razem postawiłam na taką kreskę ombre, gdzie od wewnętrznej strony mamy taką jaśniejszą kreskę, która przechodzi w niebieski, a następnie w taki kolor brązowy. Tak naprawdę te dwa zewnętrzne cienie są na tyle uniwersalne, że w środku możecie dać dowolny odcień kolorystyczny. Może to być różowy, fioletowy, zielony. W moim przypadku jest to niebieski i uważam, że fajnie to wygląda. Podbija też dodatkowo niebieską tęczówkę oka, jeśli taką macie, więc yy, wygląda to całkiem nieźle.
Jeśli chodzi o twarz, to troszkę mniej skupiłam się na konturowaniu i modelowaniu twarzy. Bardziej jednak skupiłam się na różu i postawiłam na taki chłodny, cukierkowy troszkę odcień różu. Usta też chciałam, żeby były trochę już stonowane, żeby aż tak nie bawić się tymi kolorami. Natomiast są błyszczące, czyli dodaje nam to również świeżości, promienności i takiego blasku, no idealnie zapowiadające właśnie wiosnę. Więc jeśli jesteście ciekawi, jakimi kosmetykami wykonałam ten makijaż, to zapraszam do oglądania. Bazy, jakiej będę używać, to z firmy Catrice Prime and Fine. I bazę rozprowadzam bardzo taką cieniutką warstwą, wklepując w okolice nosa i policzki i minimalnie na brodę. I bardzo cienką warstwą wprowadzam też tą bazę pod nasze oczy, aby wyrównać nasze linie mimiczne i zmarszczki. Podkładu, jakiego dziś użyję, to z firmy Loreal True Match w kolorze jeden N. Natomiast ten podkład jest dość różowy i będę go mieszać z, yy, z takim pigmentem zieleń chromowa oliwkowa. I y, dzięki temu pigmentowi mój podkład zrobi się taki bardziej oliwkowy i zneutralizuje różowość podkładu. Ten pigment będę mieszać z taką małą kropeczką podkładu na ręce. Biorę taki pędzelek, o coś takiego. Otwieram swój pigment, słoiczek. Dosłownie końcóweczkę tego pędzelka zamaczam w tym pigmencie. Widzę, że nawet troszkę za dużo, bo ten pigment jest niesamowicie mocno nasycony, więc strzepuję nadmiar i mieszam sobie z tą kropeczką. Nawet nie wiem, czy nie będzie trochę za mało, ale w razie czego dołożę sobie. I dolewam więcej podkładu i będę to razem ze sobą mieszać, tak żeby kolor tego podkładu zmienił się na taki bardziej oliwkowy. I tym pędzelkiem, którym wymieszałam moje proporcje, będę nakładać teraz na twarz. Ta zieleń dodatkowo zneutralizuje moje zaczerwienione policzki. Dzisiaj jestem trochę wyjątkowo bardziej czerwona, bo jestem świeżo po treningu i po prostu jeszcze jestem od środka rozgrzana. Chwytam za Beauty Blender, który mam już zmoczony i będę wszystko sobie wklepywać.
I widzę, że moje policzki są jeszcze troszkę zaczerwienione, więc za chwilę będę to neutralizować. Ale najpierw przejdę do zneutralizowania swoich zasinień i do tego celu użyję Kobo, który jest bardziej różowy i dobrze zneutralizuje mi właśnie te niebieskie i fioletowe zasinienia pod oczami. Biorę gąbeczkę i wklepuję. Biorę teraz korektor Collection Lasting Perfection w numerze jeden, Fair, najjaśniejszy. On jest dosyć żółty, więc będę nakładać właśnie pod oczy i na policzki, żeby zneutralizować czerwony odcień. I też, żeby rozjaśnić okolice pod oczami. I wszystko wklepuję zwilżonym Beauty Blenderem. O, i teraz widzę, że policzki są pięknie zakryte i zneutralizowane. I teraz y, przejdziemy do zagruntowania całości i do tego celu użyjemy mojego ulubieńca ostatnio. Idealnie ten puder nadaje się pod oczy, naprawdę jest rewelacyjny, jest niesamowicie jedwabisty i nie wysusza skóry. Biorę pan pędzelek Hakuro H czternaście cienką warstwą i nakładam pod oczy i na oczy, żeby zagruntować korektor. Resztę twarzy przypudruję pudrem Ben Nye w kolorze Cameo. Pędzelka, jakiego użyję, to jest Bdellium dziewięć dziewięć pięć. Teraz zrobię brwi i za chwilę do Was wrócę, natomiast powiem, czego użyję. Będę używać nowości z Golden Rose, takiej kredki. Kredki w zasadzie takiego wysuwanego ołówka, bardzo precyzyjnego. I mam go w kolorze sto dwa. Druga końcówka tego ołóweczka to jest taka szczoteczka do wyczesywania brwi. Bardzo fajny produkt i bardzo go lubię, bardzo już się z tym polubiłam. Do uzupełnienia brwi tutaj na końcu, do jej przyciemnienia będę używać też takiej, takiego brow linera do brwi w kolorze zero dwa. Powieki najpierw przypudruję beżowym cieniem z paletki Makeup Revolution i to jest odcień Smoothly.
I najpierw zacznę od wewnętrznej powieki. Do tego celu używam pędzelka Maestro siedemset dziewięćdziesiąt. Biorę do ręki mm, Duraline z Inglota. Dozuję małą kropeczkę na rękę i biorę na ten pędzelek cień, mieszam z Duraline i robię tak kilka razy. I nakładam od wewnątrz bardzo taką cieniutką warstwą. I zaznaczam też od razu wewnętrzny kącik, który chciałabym, żeby również był rozjaśniony. Teraz biorę taką niebieską kredkę wodoodporną z firmy Golden Rose i jest to odcień sto dziesięć. Natomiast zewnętrzną część, jaskółeczkę, zrobię już za pomocą eyelinera żelowego z firmy Zoeva i to jest w odcieniu Barok A piętnaście. A pędzelka, jakiego używam, to Maestro sześćset sześćdziesiąt. I żeby moja powieka nie wyglądała na zbyt płaską, zaznaczę sobie załamanie powieki średnim, matowym brązem, ale tak bardzo delikatnie. I do załamania powieki używam cieni z paletki Makeup Revolution i to jest odcień Milky. Moją dolną linię wodną będę zaznaczać kredką Zoeva i to jest Graphic Eyes Nude Reflection, kredka wodoodporna. Tak, teraz będę zaznaczać delikatnie moją dolną powiekę i chwytam za pędzelek, to jest Hakuro H siedemdziesiąt siedem i biorę ten sam odcień brązu Milky. Teraz idą rzęsy firmy Ardell.
Rzęsy przyklejone, klej wysycha jeszcze. Niech będzie.
Wykonturuję twarz bronzerem Bahama Mama w chłodnym odcieniu i do tego celu użyję mojego ulubionego pędzelka z Bdellium Tools. To jest numerek dziewięćset dziewięćdziesiąt. I róż, jakiego dziś użyję, to Lily Lolo w kolorze Candy Girl. To już jest taki różowy, trochę cukierkowy kolor. Ten kolor różu doda nam takiego, takiej dziewczęcości, świeżości i blasku naszej cerze. Trochę rozświetlenia. Pomimo tego, że ten róż jest już sam w sobie rozświetlający, to jednak troszkę nałożył na szczyt kości policzkowych, grzbiet nosa i tutaj nad łukami brwiowymi.
W rozświetlaczu, jakiego dziś użyłam, to Mary Lou Luminizer, Mary Lou, Mary Lou, Mary Lou, Mary Lou Luminizer.
Kolorami chciałabym, żeby usta jednak były już delikatne i stonowane, ale jednak błyszczące. I do tego celu użyję konturówki, aby najpierw obrysować usta, a następnie wypełnię je błyszczykiem. I konturówkę, jaką będę dziś używać, to z firmy Golden Rose. No, Golden Rose to ja uwielbiam te kosmetyki, więc y, bardzo często te kosmetyki będą się u mnie przewijać w makijażach. Jeśli nie macie takiej idealnej kredki w kolorze ust, to polecam Wam właśnie Golden Rose Dream Lips Lip Liner numerku pięćset trzy. I zaznaczam usta konturówką delikatnie, wychodząc poza kontur naszych ust. Następnie będę delikatnie wypełniać usta konturówką, ale nie do końca. Błyszczyk, jaki będę używać do już zakończenia makijażu mojego ust, to z firmy Catrice Volumizing Lip Booster. Bardzo fajne, bardzo polecam.
I tak prezentuje się mój wiosenny makijaż. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, dajcie kciuka w górę. Zapraszam również do subskrypcji mojego kanału. Mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!